Panga smakuje kurczakiem? Nie chcę nic mówić, ale panga to nie jest zbyt zdrowa ryba. Poczytaj sobie, jak ją hodują. No dzień dobry. Nie wiem, Kejta, co ty robisz, ale bardzo mi się to podoba, bo ja lubię takie pościgi krótkie. Eee, potato, a o co chodziło z tym jeden na jeden? Eee, pojedynek w D B D-ach. Eee, surv kontra killer i killer kontra surv, tylko bez zamykania włazu, bez wchodzenia do włazu, bo to nie ma sensu. Nie będę za nią szedł, bo muszę gena skopać. Chociaż nie, nie mam popa, ale wolę skopać. Gołębie są pyszne. Gołąbki to tak, ale gołębie? Ech. Zrobię killera, a killer ucieka jeden na jeden. Tak, tak to wygląda. To trzeba wykupić, czy jak? No tak. Znaczy, chyba że nie chcesz. Mnie to tam ryba. Nie mam problemu z takim graniem, naprawdę. Cyk. Dobra. No nie zrobisz kolejnego chyba. No. Pandy są dobre? Pandy są miłe, ale dobre? Nie wiem. Widziałem nagrody za jeden za jeden w punktach? Ona jest tu od dawna. Pry. Najlepszy perk jaki jest na okapie to Nemesis? Wiesz co, nigdy nie grałem, więc nie wypowiem się na ten temat. A, rozłączyła się. Easy. Ty serio zrobimy jakiś licznik disconnectów chyba.
Co? Aha, okej. Dobra. Musiałem spróbować. Jakbym nie spróbował, nie byłbym sobą. A, zrąbałem to akurat. Don't feel anything. Ja? Oczywiście, że nie. Ja czuję tylko głód. Mm. Ktoś tu jest? Ktoś tu był. Jakbym trafił, to by było nieźle. Wild jest głodny? Ja zawsze jestem głodny. No ona tu chyba trochę lepiej ucieka niż tamta Kate. I to mnie boli troszkę. To mnie troszkę boli. Mm, hit validation, piąty survivor. No dobra, lecimy za nią, mimo tego, że już powinna leżeć. Okej. Niestety zgubiłem Neę. Mm. Kurde. Dobry? To coś zjedz? Ale to pomaga na pół godziny, Pawlos. Dla mnie Corrupt jest dobry na piramidę, bo masz czas na rysowanie kolczatek. Mm, wiesz co, według mnie one bardziej się przydają ee, podczas pościgów. Bo rzadko kiedy ktoś ci wejdzie tak od czapy. Dobra, ja na drugą stronę w ogóle nie idę. Mamy cztery geny na mapie, z czego jeden na środku, dwa po tej stronie. Totalnie nie mam żadnego Okej. Żadnego interesu w tym, żeby biegać na tamtą stronę. Babka zrobiła gena po tamtej stronie. I teraz myk jest taki, że ja mogę sobie tu siedzieć. No i ona musi tędy przejść. No bez kitu, to nie ma opcji. O, jest. No to chyba G G. Co? Leżeć! Mam nadzieję, że nikt nie ma Unbreakable'a. Będę zły. Zły pies. Trochę ta... Dobry? Dobre. To było naprawdę niezłe. Mm, zrąbałem. Przyznaję się. Bez bicia. What are you doing? Aha, no tak, D S perk zje... Surwa, no przecież. Brawo. Wild jest dziki, Wild jest zły, Wild ma bardzo ostrego wąsa. Dobre zagranie, ale co z tym punishmentem? No bez kitu! Nie, tej surówki. Takie dwa na dziesięć. Jest Wild Rage. Cyk. Dobra, lecimy tam. Tam daleko, gdzieś. Mam nadzieję, że tam nie ma włazu. Już wiem, gdzie jest. O nie, ona się zdejmuje drugi raz. Jak się zdejmuje. Drugi raz już jej nie, już jej nie wyjdzie.